Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z Bartkiem Grzybkiem. Witaj, Bartku.
A, no witam Cię, Karolu, witam słuchaczy.
Bartku, dawno się nie słyszeliśmy, że tak powiem. Dawno nie rozmawialiśmy w odcinku specjalnym, a słyszałem, że wracasz.
No, są plany <laughs> powrotu, aczkolwiek no jeszcze wszystko nie jest takie dopięte na sto procent. Działamy tutaj dosyć, dosyć mocno, żeby, żeby zebrać budżet i żeby pojechać, no bo powiem szczerze, że już to siedzenie w domu takie jest męczące.
Mhm. No właśnie, no, to, no, mogę sobie tylko wyobrazić, że ktoś, kto liznął rajdów, liznął rajdów na, na takim poziomie, na takim poziomie jak ty, no to chce jeździć i trudno jest usiedzieć w domu.
<laughs> Przerwa zbyt długa.
Powiedz, jak długo w tym domu, bo tak nie siedzisz permanentnie w tym domu oczywiście. Zdarza ci się, że, że, że w samochód rajdowy wsiądziesz to tu, to tam, z tego co słyszę, z tego co widzę w różnych relacjach, ale nie jest to, nie jest to to, co byś chciał, prawda? Nie ma kontynuacji startów, nie ma pełnego sezonu, bo, bo chyba na tym najbardziej zależy każdemu kierowcy rajdowemu.
No jasne, jasne, no ja tutaj cały czas gdzieś tam się pojawiam, bo no bo tak jak mówimy, no ciężko jest jakby nie jeździć. <laughs> Straszna ta choroba, te nasze rajdy.
No straszne, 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 ale, ale jakby jest taką chorobą, która mm, no, zapewne jest zaraźliwa, ale, ale na pewno jest zaraźliwa w momencie, kiedy już się dotknie tego samochodu rajdowego, kiedy dotknie się emocji, kiedy wsiądzie się za kierownicę, no i się zaczyna, prawda? I, i później ciężko już wysiąść.
Właśnie wczoraj rozmawiałem z, z Piotrkiem Baranem i powiedziałem mu, właśnie mówię, Piotrek, to twoja wina, ty mnie tym zaraziłeś. <laughs> Mówię, teraz znajdź na to lekarstwo. Nie, no śmiejemy się oczywiście. No tutaj jeździmy, cały czas gdzieś tam się pojawiamy, jeździmy małe imprezy. Nie jest tak, że, że wiadomo, no zaliczyliśmy pełny sezon z Lancerem, później jeszcze jakieś tam pojedyncze starty też, też z czterołapem.
Mhm.
I, i oczywiście bardzo miło to wspominam i fajnie byłoby do tego powrócić, ale też nie jest tak, że, że siedzę w domu tylko dlatego, że nie mam budżetu na czterołapa. No, zresztą jeżeli ktoś gdzieś tam obserwował moje starty, to, to wie, że jeździłem w dwa tysiące dziesiątym roku w regionalnych mistrzostwach Śląska, czy jeżdżę, pojawiam się na jakichś tam mniejszych imprezach, sprintach. Właśnie dzisiaj, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jadę odebrać nagrodę za jakieś trofeum rally sprintów będzińskich.
No proszę, no piękna sprawa.
Także tak, no także wiesz, jakby cały czas gdzieś ten kontakt e, próbuję utrzymać i wcale, wcale nie jest tak, no jakby, no jakby nie, no nie chcę też, nie jest też tak, że, że, że tylko, że tylko czterołap mnie interesuje, interesuje mnie po prostu jeżdżenie.
Tak nie zardzewiałeś, tak, tak można powiedzieć, prawda? Nie zardzewiałeś jako kierowca. Mhm. No dobrze, interesuje cię jeżdżenie, a realne szanse na jeżdżenie są w jakim cyklu, tak, tak to powiedzmy, w jakim cyklu są realne szanse?
Mhm. Znaczy stawiamy na pewno na R P P i, i jakby to jest jakiś cel, do pojechania, czyli no teoretycznie jakieś tam cofnięcie się, a z drugiej strony patrząc właśnie na te ostatnie lata, no to jakby kontynuacja, czyli były rajdy okręgowe, <laughs> czyli teraz czas na R P P.
Mhm. Czyli jeszcze raz przechodzisz tą ścieżkę, tak?
Tak, tak, jakby ta ścieżka od nowa, aczkolwiek no, no wiesz, no,
Czyli rozumiem, że jak wszystko, jak wszystko wypali, to, to za rok będą, będzie R S M P i później wrócisz do K E T S-ów, tak?
no właśnie, no to właśnie, takie, takie drugie życie, no.
Mistrzostwa Śląska i, i dalej R P P, tak?
<laughs> No tak, także no, no tutaj jakby mamy auto, którym, którym możemy jechać, e, swoje auto, którym możemy pojechać e, właśnie R P P i, i, i można tym autem walczyć i, i jeszcze auto na pewno do wygrywania, no Honda Civic, którą, którą mamy.
Jaki to jest samochód? No Honda, stara miłość nie rdzewieje.
No tak, tak, tak.
Tak.
Także mamy auto, które jest, że tak powiem, do wygrywania w, w R P P i, i, i jakby no wiadomo, no koszty rajdowego pucharu też są jakby najniższe, także, także szukamy, tak powiem, budżetu, stricte jesteśmy jakby skupieni, żeby pojechać w tym roku R P P i mam nadzieję, że nam się to uda.
A ile rund rajdowego Pucharu Polski chcielibyście pojechać?
No właśnie chcielibyśmy pojechać wszystkie, aczkolwiek no wszystko będzie zależało od tego, co nam się uda uzbierać i no i mówię, no póki co jakieś, <clears throat> jakieś tam jakieś pieniądze są, ale, ale też jakby nie zapewniają nam tutaj startu w, jakby w pełnym cyklu. I nawet tak naprawdę nie zapewniają nam startu choćby w jednej rundzie, <laughs> bo, bo, bo wiadomo, że jakieś pieniądze są, ale też zobowiązania do startu w kilku rajdach, a, a te pieniądze też nie pozwalają w tej chwili wystartować w tych, tych kilku rajdach, także no cały czas gdzieś walczymy, szukamy pieniędzy i mam nadzieję, że, że jeszcze przed Świdnicą uda nam się, no bo bardzo tą Świdnicę chciałbym pojechać, bo, bo to jest z moich ulubionych rajdów.
Mhm. No mam nadzieję, że się zjawisz w Świdnicy. O, no to przepięknie, przepięknie, lejesz miód w moje serce.
<laughs>
Pamiętam moją rozmowę sprzed tygodnia z Kamilem Botrukiem, który również szykuje się do powrotu.
Mhm.
On się szykuje do powrotu do rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Tak.
No i gdy zapytałem się go o budżet, powiedział, że tego budżetu jeszcze nie ma, ale czeka na przelew, także no to jest takie fajne określenie, bardzo mi się spodobało to określenie, czekam na przelew, wszystko powinno się udać, ale czekam na przelew i do, do, do momentu, kiedy tego na swoim koncie bankowym nie zobaczy Kamil, podejrzewam, że wielu innych kierowców, no to wtedy o pewnych konkretach no po prostu trudno mówić, prawda?
<laughs> No tak, tak, tak. No dokładnie, dokładnie, dokładnie. Zresztą wiemy, no ciężka sytuacja jest na rynku, firmy boją się troszeczkę, nawet nie to, że źle stoją, ale boją się tego może, co, co jeszcze na, co może nastąpić i czym nas straszą. I, i to jakby jest dosyć duży problem gdzieś tam w pozyskiwaniu jakichś środków na, na starty.
No niestety. Niestety tak, tak jest, takie są czasy, ale te czasy również miną i, i miejmy nadzieję, że przyjdą czasy lepsze. I przyjdą czasy lepsze, takie na przykład, że będziesz mógł startować po tym, po mistrzostwach w rajdowym Pucharze Polski, w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski, ponieważ no to jest ten poziom taki, taki, prawda, najbardziej kręcący, jeżeli chodzi o Polskę oczywiście, kierowca rajdowego, prawda, jeżeli chodzi o medialność, jeżeli chodzi o, o przekaz, oczywiście mogłoby być lepiej zapewne, ale to jest coś, co daje chyba ogromną satysfakcję.
No dokładnie. Mhm. No jasne, jasne. No daje dużą satysfakcję, ale jakby też, wiesz, na pewno no, interesujesz się tym, to widzisz, że jakby jest ograniczona możliwość startów, jakby też medialności, żeby dobra medialność było, czyli jakby ograniczona ilość możliwości startu w Mistrzostwach Polski.
Mhm.
Czyli tak naprawdę w tej chwili mamy albo Puchar Fiesty, tak naprawdę, albo czterołap. No tak naprawdę są dwie opcje. Bo po środku tam się nic zbyt wiele nie dzieje, tak? I, i tutaj i na jedno, i na drugie, nawet na tą Fiestę też trzeba mieć dosyć duży budżet, także nie jest to, nie jest to, wiesz, jakby łatwe. A tutaj w R P P znów jest naprawdę, wiesz, wielu szybkich kierowców, jakby ściganie, czyli ta satysfakcja ze ścigania się, rywalizacji jest, ale jest też jakby, wiesz, dużo mniejszy budżet, także to no szukamy czegoś, żeby się ścigać, no, <laughs> żeby rywalizować.
Dokładnie, żeby jeździć i żeby, żeby, żeby po prostu coś się działo. A powiedz, jak wspominasz starty w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski właśnie Mitsubishi Lancerem? Ten taki ciekawy sezon.
Hmm?
Ja dobrze pamiętam też, też tą rozmowę, ponieważ mniej więcej w podobnych okolicznościach rozmawialiśmy, kiedy, kiedy szykowaliście się do tego startu samochodem od Pawła Dytki i pamiętam taką przedsezonową rozmowę, bardzo dobrze tą rozmowę pamiętam, nawet, nawet niedawno ją odsłuchiwałem.
Mhm. Mhm.
Powiedz, jak wspominasz tamten sezon?
No to na pewno bardzo miłe wspomnienia są i wiesz, no to było takie spełnienie marzeń chłopaka, który gdzieś tam e, e, zaczynał jakimś tam Fiatem Seicento <clears throat> i z pewnością to rzeczywiście było coś, coś o czym, no, no mówię, no było gdzieś tam w sferze marzeń.
Marzeń. Mhm.
E, te marzenia się gdzieś tam spełniły, ale z drugiej strony, wiesz, jakby patrząc z perspektywy czasu, e, nie dało to też takiego, wiesz, wymiernych korzyści dalszych. E, my popełnialiśmy trochę błędów w trakcie tego sezonu. E, no jakby ten sezon miał być tak naprawdę gdzieś tam pomostem pomiędzy, e, wiesz, ośką a jazdą topowym czterołapem. No i wiesz, jakby to, to nam nie wyszło. E, aczkolwiek nie żałuję tego, że, że jechaliśmy, bo naprawdę, wiesz, no jakby dużo nowych rzeczy się nauczyliśmy. E, było naprawdę z kim walczyć, bo to był, wiesz, rajdowo bogaty bardzo sezon.
Bogaty sezon, dokładnie.
Tak, no do Elmotu, wtedy Elmotu wystartowaliśmy z, chyba z dwudziestym czwartym czy szóstym numerem bodajże, także no, w tej chwili, wiesz, popatrzymy na, no właśnie, a jeszcze za nami chyba były cztery czterołapy, także, także było naprawdę z kim, wiesz, z kim powalczyć, no to, wiesz, dojechanie w pierwszej dziesiątce to był duży sukces w tej klasie, bo było wielu, wielu zawodników, którzy mieli gdzieś tam w swojej karierze dużo tytułów i no i naprawdę było się, było się z kim ścigać, także no myślę, że fajny sezon, choć szkoda, że, że ona jakby nie spełni tej roli końcowej, <laughs> nie zatrybiło z całą resztą, prawda?
To niech świadczy o tym, prawda? Niech to świadczy o tym, jaka była konkurencja. Mhm. Mm, Dokładnie, dokładnie. A pytanie od słuchacza, czy, czy taki sezon spędzony w czterołapie dla kierowcy, który jest bardzo doświadczony w samochodzie przednio-napędowym chociażby, czy on cię zmienił mocno? I czy zmienił twoją technikę jazdy także samochodem przednio-napędowym później?
Mhm. Znaczy, powiem szczerze, że wydaje mi się, że trochę łatwiej później się przesiąść z powrotem do, do ośki. Jakby człowiek się przyzwyczaja do, do tego, że te auta, auto, taki Lancer jedzie, jedzie szybciej, szybciej się napędza, wszystko się dzieje dużo szybciej.
I tak naprawdę nawet nie tylko ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, ale jakichś tam zawodników, z którymi się często rozmawia, no później wsiada się z takiej ośki i, i człowiek yy, wydaje się, że nic się nie dzieje, tak? Że się jedzie i nic się nie dzieje. <laughs> Że to auto nie przyspiesza, nie jedzie, ale z drugiej strony powoduje to też to, że, że tak naprawdę zaczyna się tą ośką szybciej jeździć.
Mhm.
No ja, ja mam takie wrażenie. No, na pewno Lancer taki M-kowy, który my jeździliśmy, e, uczył takiego, takiego też trochę spokoju, bo nie jest, że to auto jest e, wbrew pozorom bardzo spokojnym samochodem, e, to ono właśnie uczy takiej dokładności, regularności, płynności, o takiej dużej płynności.
Mhm.
Nie, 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 nie.
Duża płynność, duża precyzja i, i wtedy są wyniki, prawda, można powiedzieć.
Tak, tak. To właśnie jak do takiej ośki się to przełoży, no to no, myślę, że daje, daje dużo, no, daje dużo. Jakby łatwiej się później, ja po tym sezonie, jak później wsiadałem w jakąś ośkę, to, to tak jakby trochę łatwiej było. <laughs>
Troszeczkę łatwiej, troszeczkę łatwiej. A czy obserwowałeś rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski w momencie, kiedy, czy w czasie, kiedy nie jeździłeś w tych mistrzostwach właśnie?
Jasne, jasne, ja obserwuję wszystkie cykle <laughs> możliwe, także wiesz, od, od, od Mistrzostw Świata, Europy.
Bo wiem, jak to jest, nawet jak kierowca mówi, że nie, nie obserwuję, nie interesuje mnie, to nie jeżdżę, to wszyscy śledzą.
Nie, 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 znaczy ja nie jestem tego typu, nie, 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 absolutnie, wiesz, tam wiesz, że też mam firmę, która gdzieś tam obsługuje samochody i, i wiesz, i także ja na bieżąco jestem też na tych rajdach i, i wiesz, widzę, co się dzieje, zawsze jestem ciekaw, kto tam będzie, co się będzie działo i
Nie jesteś. No i jak się dzieje, powiedz, powiedz Bartku, jak się dzieje? Dobrze się dzieje, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski chociażby?
znaczy to? Czyli no w Mistrzostwach Polski co? No mamy troszeczkę taki teatr jednego zawodnika. Ja nie mówię, że to źle, no bo no Kajtek wyznacza jakiś tam nowy poziom ścigania się w, w Mistrzostwach Polski.
Mhm.
Na pewno.
Wyższy poziom rajdowości, można powiedzieć.
Tak, tak, no jasne.
Tak.
Dobrze, że tak jest, tak jak był Brian. Myślę, że teraz jest, jest, jest Kajtek i, i chłopaki mają kogo gonić, mają się do kogo porównywać. Wiesz, on jeździ w tej chwili naprawdę mega szybko, bardzo regularnie, nie popełnia jakichś tam głupich błędów. Bardzo dużym zaskoczeniem moim na plus jest Wojtek Chuchała, który uważam, że jest jakby jedynym w tej chwili, który tam gdzieś może, może Kajtka pogonić i, i życzę mu tego z całego serca, bo, bo, bo naprawdę jest, jest bardzo sympatycznym chłopakiem, skromnym, a rozwija się w tempie dla mnie mocno zaskakującym. Także, także, <laughs> także myślę, że to jest jakby, jakby ten plus tego, co się dzieje.
No myślę, że nie tylko dla ciebie, bo jeszcze dwa, chyba trzy lata temu trudno byłoby powiedzieć, że, że Wojtek Kucha będzie na tym poziomie.
Mhm.
Na jakim był w sezonie dwa tysiące dwunastym?
Naprawdę.
Bo to był taki, powiedziałbym, sezon, sezon pewnych zmian, albo sezon, kiedy, kiedy te zmiany po prostu stały się widoczne.
No tak, tak, naprawdę. No, nie no, rozpędził się strasznie i mam nadzieję, że tam jeszcze ma trochę rezerw do tego, żeby się rozpędzić. Mam nadzieję, że w tym roku pojedzie też autem R cztery, bo jakby, wiesz, no tu będzie też bezpośrednie porównanie i wtedy będzie widział, ile mu, ile mu brakuje do, do tego naszego najszybszego zawodnika.
Mhm.
No życzę mu dobrze, mówię, bo naprawdę jest, jest zdolny chłopak i, i nie ma zbyt wielu chłopaków <laughs> takich szybkich jak on w tej chwili w polskich rajdach.
No dobrze, a jeżeli chodzi, tak jak mówisz, obsługujesz samochody rajdowe, jeździsz na, na imprezy także mniejsze. Myślę, że to może być taki moment, w którym e, możesz powiedzieć o kierowcy, który na przykład według ciebie może daleko zajść i być może, być może nawet takie stwierdzenie, takie publiczne stwierdzenie może mu pomóc, a jeżeli nie, to za, za kilka lat, być może za kilka miesięcy będziemy w stanie sprawdzić trafność swoich słów. Kogo byś wymienił z takich kierowców młodych, kierowców być może mniej znanych, jako takie, no powiedziałbym, talenty według ciebie?
Mhm. Znaczy ja myślę, że akurat mam też przyjemność jeden taki talent <laughs> obsługiwać i, i myślę tutaj o Mateuszu, Mateuszu Kubacie. E, I powiem szczerze, to naprawdę jest, jest chłopak, który, który nie dosyć, że jest szybki, to jest bardzo, bardzo poukładany, e, który dużo analizuje, który dużo e, szuka, ale szuka nie w sprzęcie jako takim, czyli w sensie mocy i innych rzeczy, ale ustawień samochodu, <clears throat> opisu trasy i tego wszystkiego, co tak naprawdę, o czym wielu zawodników zapomina. I myślę, że to jest chłopak, który z jakimś dobrym budżetem może naprawdę daleko, może naprawdę daleko zajść. Także <clears throat> to jest taka, tak, taki, taki kierowca, który mi się bardzo rzuca. Już w dwa tysiące dziesiątym roku, jak ja jechałem Mistrzostwa Śląska, to na kilku rajdach z bardzo słabym sprzętem pokazał się wtedy naprawdę dobrej strony i, i wiedziałem, jak my jechaliśmy i czym jechaliśmy, widziałem, jak on pojechał i czym jechał, więc już wtedy widać było, że, że jakby że miał duże, duże możliwości. No tylko, że no też jest sytuacja tego typu, że ciężko ma gdzieś tam z pozyskaniem odpowiednich środków, żeby tak, żeby, żeby pojechać.
Sponsorów. Mhm.
Na szczęście ma też dużo przyjaciół, którzy, którzy gdzieś tam mu pomagają i, i, i my też ile możemy staramy się mu pomóc, bo, bo mówię, to jest taki chłopak, jaki jest mało w tej chwili, jest, jest normalny, skromny, poukładany, szybki do tego, także myślę, że, że, że jeżeli wszystko mu się dobrze poukłada po jego myśli, to, to może zajść daleko.
No to tego mu życzymy, tego mu życzymy i być może, być może także w odcinku specjalnym uda nam się z Mateuszem porozmawiać. Myślę, że to byłby dobry pomysł.
Mm.
Bartku, tak, starty w rajdowym Pucharze Polski z myślą o tym, żeby wrócić do rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski w czasie niedługim, na przykład w sezonie dwa tysiące czternastym.
Mm. <laughs> No, myśl i marzenie i mam nadzieję, że, że jakoś nam się to...
<laughs> No to o to chodzi, trzeba, trzeba te swoje marzenia uzewnętrzniać, trzeba o tym mówić i wtedy one się spełniają podobno.
No podobno, podobno. Ja myślę, tak, tak trochę mój, e, zawsze miałem e, taki progres jechania dwóch sezonów, dwóch niejechania, dwóch jechania i, i ostatnio mi się trochę zaburzył i ostatnio tak siedziałem właśnie i liczyłem, jak, jak, jaki nowy wzór na to wymyśleć, <laughs> ale może akurat to będzie, będzie ten rok trzynaście czternaście, no mam nadzieję, że, że tak się stanie.
Podobno. No ale teraz trzeba bez przerwy, wiesz, bo to nadszedł, nadeszła taka era być może i w tych wszystkich wyliczeniach matematycznych powinno być tak, że już powinieneś jeździć przez czas dłuższy, że tak to nazwę, ale ze zmianą samochodów i ze zmianą cykli, no ale bez powrotu być może do, do, do rajdów takich zupełnie okręgowych, jedynie dla przyjemności być może, prawda?
Mhm. No wiesz co, tak naprawdę te ostatnie starty, znaczy generalnie wiadomo, że rajdy <clears throat> dają cały czas dużą przyjemność, a aczkolwiek, no nie wiem, ostatnie ten sezon dwa tysiące dziesiąty, gdzie, gdzie gdzieś tam z Michałem na chwilę się pojawiliśmy w rajdowym pucharze, dawał nam naprawdę tyle frajdy, ile dawno <clears throat> nam rajdy nie dawały. Jechaliśmy z takim naprawdę dużym luzem, zabawą i, i, i z dużą lekkością, także, także tego oczekuję, wiesz, jakby od, od kolejnych sezonów, że wiesz, no nie mamy dwadzieścia lat. <laughs> Trochę te latka lecą i aczkolwiek wiesz, <laughs> aczkolwiek wiesz, no cele, cele są też nie takie, że będę mówił, że wiesz, że mam tyle lat i ja już, wiesz, ja się boję jechać między drzewami, bo to też nie, nie, nie jest ten wiek.
No tak. Ja musiałeś przypomnieć, musiałeś przypomnieć, wiesz co, Bartku? <laughs> Nie wyglądasz mi na takiego człowieka, tak szczerze mówiąc.
Aczkolwiek, a, aczkolwiek jest, aczkolwiek jest to jakby jest taki duży dystans do tego i naprawdę duża, duża zabawa i duża frajda i, i jakby tego, tego też, tego też oczekuję od, od ścigania się. I żeby było fajnie, żeby była, wiesz, zdrowa rywalizacja. No.
To mam nadzieję, że tak będzie i że będzie prawdziwe rajdowanie, takie prawdziwe, ja powiedziałem, dzikie rajdowanie, esencja sportów motorowych, rajdów samochodowych, niech będzie w tym sezonie z tobą. Mam nadzieję, że do zobaczenia podczas rajdu świdnickiego. Czego jeszcze ci możemy życzyć?
<laughs> No, myślę, że wszystko wymieniłeś, co to jak, jak już, wiesz, na tej Świdnicy się pojawię, to będzie dobrze. No, myślę, że jeżeli ten pierwszy rajd nam się uda pojechać, to, to będzie oznaczało, że, że, że coś w tym sezonie pojedziemy i, i, i myślę, że coś fajnego wyjeździmy i dobrze będziemy się bawić i, i że zrobimy fajne widowisko i z Mateuszem może się pościgamy między sobą.
O to, o to, o to jestem spokojny, tak bym powiedział. Bartku, dziękuję ci bardzo za rozmowę, dziękuję ci za przyjęcie zaproszenia do odcinka specjalnego. No i mam nadzieję, że w tym sezonie, w tym roku jeszcze porozmawiamy nieco więcej razy, będziesz nam opisywał i opowiadał o tym, jak to się jeździ w rajdowym Pucharze Polski.
To ja Ci dziękuję za zaproszenie, bo naprawdę miło się dzisiaj zrobiło, że, że wiesz, że, że znów mogłem z Tobą porozmawiać i, i że gdzieś tam się znów odświeżyliśmy i pojawiliśmy.
No o to chodzi, o to chodzi. Mi również bardzo miło się z tobą rozmawiało. Jesteśmy w kontakcie, Bartku, i do zobaczenia już w Świdnicy.
Fajnie. No, dziękuję bardzo. No, no hej.
Trzymaj się ciepło. Cześć.